Odcinek powstał przy współpracy z DJI Polska oraz sklepem GoHero.pl. Dobra.
To tyle było, dobra, no gratuluję, fajna przejażdżka.
Dzięki! <laughs> Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku z serii Kickster Motopoznawca. Znajdujemy się w malowniczej miejscowości Boćki. To właśnie tutaj odbywają się dzisiaj testy różnego rodzaju rajdówek. Jedną z tych rajdówek będę miał okazję nawet się przejechać. Przed Państwem marzenie każdego przedstawiciela handlowego Skoda Fabia R5. Moi drodzy, Łukasz Byśkiniewicz.
O, dobrze nazwisko.
Witam Cię serdecznie.
Dzień dobry.
Często mylony z Byśkiewiczem, ale po prostu najłatwiej jest mówić Byśki.
Ale też mówili Byki Kikiniewicz. Różnie.
To jakbyśmy my razem jeździli, ja pilotem twoim, to by był By Kiki. Kilka słów od Ciebie dla moich widzów.
Słuchajcie, no podjąłem się niesamowitego wyzwania, bo przyjechaliśmy pojeździć samochodem Skodą Fabią Rally 2. Jestem dziennikarzem na co dzień i lubię osoby z pasją, które jeżeli coś robią, to robią to z serca, kochają to i potrafią to robić, dlatego no, zaprosiłem tutaj Sebka, żeby zobaczył, o co chodzi w tym moim świecie rajdowym i twierdzę, że ryzyka nie ma, żeby dać mu samochód, żeby coś zrobił złego. Najpierw ja sobie pojeżdżę. Muszę zrobić trening, bo po 24 godzinach tym autem jedziemy, już startujemy do odcinka specjalnego.
Zróbmy tak, ja sobie najpierw popatrzę, jak Ty jeździsz, jak inni jeżdżą i ja w ogóle się zastanowię, czy ja chcę. Wszystkie testy są tutaj przeprowadzane z pilotem, bo trzeba mówić tutaj o załogach. Pilot ma oczywiście zapisaną całą trasę, więc ten pilot jest tak samo ważny jak kierowca. To drze mordę w ogóle. W kuluarach mówią, że trasa jest bardzo szeroka. Jak na trasy rajdowe jest tej przestrzeni troszkę więcej i może dlatego właśnie Łukasz się zgodził, żebym się kawałek przejechał, ponieważ trudno się jest rozbić. O.
Zobaczyliście, jak auto się prezentuje. Było czyste, Łukasz troszkę pojeździł. Oczywiście ono jest już troszkę zakurzone, ale to są jego naturalne warunki. Gwinta ma i to podnoszą do góry, to przecież jak gwint jest, to trzeba na dół. Felga schowana, jeszcze czarna i jej w ogóle nie widać. By to trzeba obniżyć, stensa, negatywy porobić, wtedy to by jakoś jeździło, wtedy to by jakoś wyglądało. A to, co to za japa? 70 milionów na wybory by się tu schowało nawet. Nawet wajchy nie ma do tego, żeby maskę otworzyć, tylko tutaj jakieś dwa druciki i co? O, i siłownika nie ma. Tylko badyl jakiś. 1,6 to nawet karton mleka ma więcej. Tu dziurawa maska, zobacz, a w ogóle jaka tania kratka. Miejsce z tyłu. O, nic nie ma miejsca. A jaka kanapa niewygodna. Na oponie trzeba siedzieć. Klamka na linkę, bo urwana. Pewnie zgubił. To wszystko loto. Zobacz. Jak jakiś lufcik u pani w urzędzie. W tym środku to tak. Kierownica odpada, klaksona nie będzie tutaj, bo musieli znaczek Skody, tylko trzeba się schylać tam i trzeba się tutaj, o. Ekran w ogóle w takim miejscu, że mi wajchy zasłaniają. Nic nie widać, nie wiadomo, czy coś jedzie. Nie ma radia, nie ma nawigacji, nie ma nawet nawiewów. Jak w ogóle czymś takim można jeździć? Żarty może śmieszne, może nieśmieszne, ale oczywiście mamy pełen szacun do tego, że auto jest naprawdę w super specyfikacji i dopiero po tym, jak się zobaczy, jak ono jeździ, jak ono jest konkurencyjne w mistrzostwach Polski, Europy czy świata nawet, to naprawdę wtedy docenia się to, że te miliony to naprawdę tutaj siedzą w zawieszeniu, w ustawieniach, w silniku, w bezawaryjności przede wszystkim, bo te auta, mimo tego, że mają 300 koni z pojemności 1.6, są naprawdę bezawaryjne. Oczywiście o tym, jak zużywa się silnik, ile to kosztuje, o tym sobie pogadamy już będąc tam pod maską. Karbon, Kevlar, panie, wszystko jest zrobione. Zobacz, jaki kompresor.
Dół to jest 2 litry TFSI Volkswagen, a reszta, no to widzisz, co tu jest napisane, Skoda Motorsport. I to już jest ich rzeźba. Są wszystko konstrukcje przemyślane przez ludków, inżynierów, którzy siedzą w okularkach i sobie liczą, że te silniki obliczone są na 2,5 tysiąca kilometrów, więc na rok ci starczą.
Bo kiedyś to było, się jeździło i po pół miliona się robiło, a teraz ja nie wiem, 2,5 tysiąca i na śmietnik. On ma 300 koni, nie? No to nie jest jakoś wybitnie wyżyłowany.
No nie, no nie, ale chodzi o to, że cały czas te 300 koni tu pracują. To 2,5 tysiąca kilometrów liczonych takim tempem rajdowym, czyli włączasz podtrzymanie turbo, te kilometry, które sobie jedziemy pomiędzy, one się nie liczą.
Mhm.
No to możesz jeździć, jeździć i jeździć. To nie jest tak, że przejedziesz 2,5 tysiąca i bum! Skoda Motorsport mówi, wymieniajcie, żeby utrzymywać parametry silnika i żebyś miał tą niezawodność. Tak?
I wtedy co, masz cały przegląd, co dół, góra, wszystko, panewki?
Panewki, tłoki, pierścienie, cały taki potężny remont. No. Wymiana tych wszystkich gratów do środka, ten resus kosztuje 19 tysięcy euro, czyli około 100 tysięcy.
No. Netto.
Netto.
Na czym to jeździ? To jest benzyna, etanol, jak to jest?
Specjalna benzyna rajdowa, kupowana w baniakach. Litr paliwa kosztuje 4,5 euro netto.
Auto waży ile?
1230 kg. Tak mówią przepisy. Ten samochód nie może mniej ważyć. Podczas rajdu nas ważą przed rajdem, w trakcie rajdu, jak zjeżdżam z odcinka.
Ale sam czy z tobą, z kierowcą?
1200 sam. Gdybym wjechał na wagę i by się okazało, że waży 1225, to jest Byśkiniewicz, spadasz z rajdu, do widzenia.
Opony. One się wręcz pod paznokciem uginają. Ile taka oponka?
400 euro kosztuje sztuka netto. W czasie takich warunków rajdowych, kiedy się ścigam na ułamki sekund, to 4 opony zmieniam co 50 km. 4 razy 4, 1600 euro, a na rajd muszę mieć z 16 opon. Konkurent założył nowe, to ja też muszę, to nie ma tak. No, konkurent ma takie paliwo dobre, to ja też takie same muszę mieć. Konkurent ma Skodę, ja muszę mieć Skodę.
Te dwa drągi.
Cały czarny to sekwencyjna skrzynia biegów, z pomarańczową nakładką to jest ręczny. Po to sobie zrobiłem w innym kolorze, żeby nie mylić, bo w ferworze walki może to różnie bywać. No.
Dwa siłowniki. To jest profanacja po prostu wagowa. Już bym jednego hamburgera mniej zjadł przez to.
Kewlarowa taka podkładka, żeby łatwo wsuwać sobie koło zapasowe.
Butla pod tym jest na gaz? Nie.
Wzięli diaksa w Skodzie, powycinali i zrobili jak najbardziej płaską. Tu mam szybki dostęp do regulacji zawieszenia. O, i na przykład dwa kliki w lewo jestem w stanie zmienić pomiędzy OS-ami charakterystykę samochodu. Jeżeli mi się za bardzo kładzie, pyk, pyk i już jest zupełnie inny samochód. To jest niesamowite właśnie w tych zawieszeniach.
Bardzo mały detal, czyli gwinty w masce. Tutaj się przykręca te potężne lampy, te, które wszyscy z nas kojarzą. Warto wspomnieć, że ten samochód, mimo tego, że jest rasową rajdówką, musi nawet jeździć po zwykłych drogach, ponieważ musi posiadać OC, musi posiadać przegląd i przede wszystkim musi być normalnym, zwykłym samochodem, dlatego ma normalne lampy, dlatego ma normalną szybę. Zobaczcie, to nie jest poliwęglan. Dlaczego? Dlatego, że jak jadą sobie rajd, to jest odcinek specjalny, to jest zamknięta droga, ale jak wyjeżdżają z tej drogi, to na inne odcinki specjalne muszą jechać po drogach zwykłych. Jak to jest, że auto, które wygląda w ten sposób, przechodzi normalnie przeglądy? O tym pogadamy sobie z kierowcą tego pojazdu.
Lewy 3 średni nie ciąć, do prawy 3 krótki, przyciąć.
Ubezpieczenie tego auta na rok kosztuje 230 tysięcy złotych.
Ale że to jest ubezpieczenie od czego?
Rajdowe, tylko na rajd, nie drogowe.
Ale to jest wtedy, że co zrobisz?
No, że jak dzisiaj pierdykniesz i mi zrolujesz samochód, to ja nie przyjdę do ciebie, dawaj moje mieszkanie, przypisuj, bo zdemolowałeś dom na kołach, Tylko no ubezpieczyciel wypłaci.
Jakby co, Czyli on ma tak, ubezpieczenie rajdowe, ale wtedy jak wyjeżdżasz poza odcinek specjalny, to masz normalne OC.
To drogowe, tak. Normalnie jest dowód rejestracyjny od auta, jest normalne OC, jest jeszcze autokasko, tak.
A to nie wiem, czy tak możemy sobie mówić, ale zapytam cię, gdzie ty jedziesz na przegląd?
Ja tego problemu nie mam, bo to nie jest mój samochód. <laughs> To jest auto zbudowane przez fabrykę, ma tą książkę całą FIA, paszport i te przeglądy, on jak był kupiony nowy od razu ma tam na 3 czy 4 sezony. Auto jest wynajmowane, tak. Jest właściciel samochodu, samochód jest powierzony stajni rajdowej. Oni są odpowiedzialni za to, żeby samochód przygotować do rajdu. To, co się zużyło, to wymieniają, dbają o ten samochód, oni go u siebie trzymają, przyjeżdżają tym samochodem na rajd albo tak na testy jak dzisiaj.
A ty jesteś pan kierowca.
Ja przyjeżdżam, tak, to wygląda tak, że przyjeżdżam z walizeczką, z kaskiem, z kombinezonem, ja się przebieram, wsiadam i jeżdżę.
Ty wsiadasz na białym koniu.
Właśnie na tym to polega, żeby sobie nie zawracać głowy tym wszystkim dookoła. Płacisz, przyjeżdżasz, zakładasz kombinezon i jeździsz, i się tym po prostu bawisz.
Środek, moi drodzy. Mamy oczywiście klatkę, mamy sflokowaną deskę rozdzielczą, która w zasadzie nic nie waży. Auto musi być wyposażone w wszystkie systemy, muszą być wycieraczki, światła. Tutaj mamy grzanie szyby i mamy kierunkowskazy. Samochód jest tak zaawansowany, że nawet znajduje się tutaj system nawiewu. Tutaj mamy zapadki, możemy sobie zamknąć, otworzyć. Panel, wszystko pod ręką. Wiadomo, że jak tutaj kierowca jest pospinany, to musi mieć tutaj. Największa w ogóle cyfra to jest biegiem. Ilość obrotów, prędkość. Na prędkość zazwyczaj się nie patrzy, bardziej tutaj ten parametr, którym biegiem trzeba jechać. No i tutaj na tym małym ekraniku mamy też jakieś tam czasy, mamy mapę silnika. Oczywiście na OS-ie się jedzie pełnym piecem, ale na już tych drogach dojazdowych jeździ się normalnie tym samochodem. No i wtedy się jeździ na mapach no nie tak mocnych, nie obciążających tak podzespołów. Bardzo ciekawa rzecz dla pilota, który tutaj sobie siedzi. Fajne w ogóle są te torebki. Są tutaj trzy przyciski, jeden z nich to klakson na nodze. Zobaczcie teraz mój przejazd i przy okazji zobaczycie, co kierowca tutaj robi i czy to jest faktycznie aż tak skomplikowane, jak nas tutaj te przyciski straszą. A ty jechałeś już kiedyś na miejscu pasażera tym autem?
No i co? Ty mnie. Ja nie lubię na prawym, bo też mam, mówię ci, chorobę lokomocyjną i mi się kręci w głowie. To, że ty idziesz na lewą stronę, to wiem, że sobie dasz radę, bo jesteś świetnym kierowcą, bo cię obserwuję od dłuższego czasu. Widziałem cię na Słomczynie, jak jeździłeś, widziałem cię na Modlinie, jak jeździsz. No, ale mnie najbardziej stresuje jazda z prawej strony. No dobra, no wiesz.
Jeszcze pytanie teraz, jak twoi sponsorzy się stresują?
Oni nic nie wiedzą, cicho.
Zawsze jak mi się dają takimi autami przejeżdżać, to mam takie z tyłu głowy milion, milion, milion.
Przepraszam, jeszcze takim nikt ci się nie dał przejechać.
Takim nie.
No.
No nie, rajdówką jeszcze nie jechałem.
Co? Ty? Naprawdę? Panowie, prawda, że ten fotel jest za mały?
Dzisiaj jest 1 czerwca, Dzień Dziecka. Zawsze jest tak, że pierwsze 40 lat dzieciństwa jest najgorsze
Później zabawki są tylko większe i droższe.
i droższe.
Tyle osób zaangażowanych w to, żebym ja się mógł teraz tutaj przejechać. To jest niesamowite.
Sprzęgło, jedynka. I teraz to i dwa razy. Pyk i jeszcze raz. Super. Musisz powoli puszczać sprzęgło, nie?
Dobra.
Powolutku, bo tu naprawdę takim półsprzęglem możesz sobie wyjechać. Nie bój się, tak. O właśnie, super. Wiesz, dlaczego taki opór jest? Bo pospinane dyfry są, no. Dobra, super. I teraz dwa razy do siebie. O. I tak jak na dojazdówce jedziesz, to normalnie ze sprzęgłem sobie, nie? O tak, no i super. Widzisz, że ona chodzi jak masełko. Nie? Skręca? Skręca, nie? No dawaj. Na razie bez stage'a sobie zobacz, jak działa auto. I bez sprzęgła, bez sprzęgła, bez sprzęgła. Trzymasz gaz. Trzymasz gaz. Szykana, pamiętaj. Od lewej. O tak, dobrze. Kurwa. <laughs> Pyk, pyk. Dobra. Piątka. Dobra. I teraz się, dobra, zahamuj. W ogóle shamuj się, zatrzymajmy się, ja ci podtrzymanie turbo włączę teraz. Kurwa, ogarniasz momentalnie, stary.
Tak?
No, ale wiesz, o co chodzi, kurna, naprawdę, bo zazwyczaj przeraża taki samochód. Jedynkę, ja ci stage włączam, launch control, przytrzymaj launch control, tylko raz i puść, puść.
O Jezu. No.
I teraz złoczo pociągnij ręczny, gaz do samego końca, do samego końca, puszcza sprzęgło i lecimy. Tu.
A tu.
<laughs> Szykana. Że za szczytem dno, tu jest dno i kolejna szykana. Dobrze. <laughs> Denkowy. I teraz tu hamujesz do czwórki. Do czwórki, dobrze. Tak. I rura. 200 prostej i prawy 5 taki zacieśniający się. Jeszcze możesz trochę pociągnąć i będzie zacisk. I teraz jest zaciska ten zakręt. Dobrze. I rura, pełny gaz. Teraz będzie denkowy zakręt. Trzymasz gaz, nie bój się. Dno, dno, dno. Dobrze, ten też jest. Zwalniamy, zwalniamy. I teraz dno. Ale ze mnie pilot, co?
Ja pierdzielę.
<laughs> Trzymasz.
Co tu się dzieje właśnie teraz?
Trzymasz i teraz masz denkowy zakręt i gazem, hopa, gaz. Trzymasz gaz, trzymasz gaz, cały czas trzymasz gaz. O kurwa, <laughs> dobra.
O kurwa!
No.
<laughs>
I teraz jest 6, zacisk. On się będzie zaciskał. I już gaz. Teraz gaz, dobrze.
Kurwa, dobre maruchy, no. I teraz też będzie zacisk, szóstkowy zakręt. I tu jest zacisk w tym miejscu, no i przycinasz tu. Dobrze. <laughs> Kurde.
Co tu się właśnie dzieje?
Nie. I meta. Mocne hamowanie.
Uuu.
<laughs> Jezu, ale ci powiem, że kurde, że wiesz, o co chodzi. W ogóle jakie ręce, ruchy na kierownicy.
Tak, dobrze było?
Ja, wiesz, siadasz pierwszy raz do takiego urządzenia kosmicznego, to do zwykłego auta jak jedziesz, to nie wiesz, co się z czym je, a tu nagle, wiesz, jeszcze te kamery, to wszystko, wsiadasz i kurwa jedziesz, no. <laughs>
Stary, co tu się właśnie wydarzyło?
A jak reaguje ten jak...
Nie ma takiej nerwowości, czyli nawet jak, wiesz, zrobisz pomyłkę, to ten samochód cię od razu nie zabije, tylko jest takie, okej, wyjdziemy z tego razem. To jest w ogóle fenomenalne, na innym w ogóle świecie jest ten samochód.
No. Siada gościu, ma jakieś doświadczenie tam w drifcie, jedzie pierwszy raz na szutrze autem profesjonalnym i kurwa to auto jak się go słucha.
Kurczę.
I mówię, kurna, driver czy samochód, no. <laughs> Nie, no jedno i drugie, no. No jeszcze na odcinek, żeś się wybrał taki, że tu tak naprawdę, no, czwarty, piąty bieg się jedzie, tu się nie schodzi do trójki, dwójki, tylko cały czas grubo ponad 100 km na godzinę, 150, bo na szutrze delikatniej się hamuje, nie? A tutaj widać nawyki time attackowe, ja też powiesiłem, pach, nie?
Tak. Tak.
Pierwszy strzał mnie.
Tak, że hamulec w dęba i dopiero, nie? I tak.
No i tak robiłeś, tylko tu się blokowały koła, a jak się zblokują koła, słabo wtedy działa skrzynia biegów, nie?
Tak. No, rozumiem, rozumiem.
Ją trzeba, jak masz zblokowane, to trzeba wyczuć, że je popuszczasz i wtedy zbijasz te biegi.
Kwestia wyczucia, nie? O kurde, Łukasz, dziękuję ci. Jesteś naprawdę, powiem ci, takim zaufaniem mnie obdarzyłeś.
Nie no.
To nie jest taka codzienność, że kurczę, a pojedzie sobie laik, amator rajdówką.
No nie, to bo ja musiałem, wiesz, jesteśmy przed rajdem, to nie są żarty, to jest samochód za banie 200, to są prędkości.
To jest, powiem ci, dziękuję.
Tu był odcinek, gdzie 180 na godzinę się jedzie i no nie dałbym osobie, która nie ogarnia, bo nawet zepsucie takiej skrzyni sekwencyjnej to żaden problem jest. Wiesz, przepiął nie w tą stronę i motor można przekręcić, no. Nie słyszałem, żeby ktoś dał tak rally dwójką komuś się karnąć.
O.
Nawet właściciel tego samochodu nim nie jeździł jeszcze. Tylko ja i ty.
Kilka wniosków.
Wniosku.
Jak oceniasz?
Na początku bałem się, ale jak dojechaliśmy do pierwszej szykany, zrobiłeś raz, dwa, trzy, shamowałeś, przyspieszyłeś, ładnie tymi biegami zmieniałeś, no mówię, dobra, nie boję się już, jedziemy, bawimy się. Ale jak tam była prawie wykręcona piątka, myślę, że było około 170 na godzinę było, no.
Piąty bieg jest ostatni, bo pięciobiegowa skrzynia.
Tak, pięciobieg. Maksymalna jest 187. Jak już jest takie tu, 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 tu.
No to jechać.
Ty jak jechałeś, to już było takie prawie tu, tu, tu. No i stary, no po prostu ja cię zapraszam do rajdowych samochodowych mistrzostw Polski, no. Gdzie z tym driftingu będziesz się marnował?
Nie wiem, kurczę.
To dzisiaj zrobiłeś tak, pojechałeś w jedną stronę, to ten odcinek to był jak, nie wiem, cały pół sezonu twojego driftowego, tak? No.
Kosztowo tak.
Nie, <laughs> kilometrowo.
No kilometrowo, no to tak.
Cały czas jesteś w samochodzie. Skończyliśmy odcinek, trzeba było jeszcze wrócić.
Niby jesteś w tych klatkach, to wszystko, ale tak jakieś mam w sobie wewnętrzne, jak z motocyklami, wiesz? Lubię popatrzeć, ale niekoniecznie może chciałbym jeździć.
No pojawiają się raz takie momenty na niektórych odcinkach, szczególnie na rajdzie świdnickim. Też auto na odcince i tam w Górach Sowich takie baobaby są przy drodze i co ja tu kurwa robię, no?
Jak widzieliście na początku odcinka, partnerem tego odcinka jest sklep GoHero. Już parę razy współpracowaliśmy, natomiast dostaliśmy sobie takiego oto dronika. To jest DJI Avata, moi drodzy, już z takimi zabezpieczeniami tutaj trochę do rozwalania. To jest dron FPV, ma wbudowaną kamerę z gimbalem. Do tego mamy motion controller i takim zestawem nawet laik jest w stanie polecieć do dzieła. Zobaczycie moją pierwszą reakcję, jeszcze nim nie latałem nigdy. Zupełnie przypadkowo mam taki fantastyczny... O, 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 hehe. Słuchajcie, wystartowałem, widzę tutaj piękny świat, jakby to gips zarapował. A na dół, żeby jechać? Hehe, dobre. Ale to jest dziecinnie proste teraz. No tak. O, i teraz widzę siebie, jest takie H, pokazuje, że mam 6 metrów do ziemi. Dobra, teraz lecę 8 metrów na sekundę. To jest moja chyba maksymalna prędkość obecnie. To jest tak, jakbyś siedział w VR-ze i trzymał ten pilot od VR-a i jak go przechylasz, to oglądasz sobie po prostu świat, bo on robi wszystko za ciebie. <laughs> O kurwa, ty GTA, patrz. Włączyłem ten head tracking, czyli tak naprawdę zobaczcie, ja obkręcam głową, tak jakbym siedział po prostu na tym dronie. Co to za przystojniak? Ole, to jest faza. Jakbym se kurde w balonie usiadł. Low battery. Wylądowałem. Mamy drugą baterię? <laughs> Zajebista zabawa, powiem wam, naprawdę. Tylko jedyne, co wam mogę doradzić, zapas baterii. Te 20 minut to ucieka bardzo, bardzo szybko. Około 7000 zł taki zestaw kosztuje. Żeby nie było, że płacicie 7000 i macie tylko sobie tam kontroler rig taki, żeby sobie tam głową poobracać. Oczywiście możecie sobie dokupić pilota i naprawdę te wszystkie triki FPV-owe tutaj robić. Oczywiście chciałem podziękować serdecznie firmie DJI, która produkuje tak wspaniałe sprzęty. DJI jeszcze ma FPV-a. Ten jest taki bardziej precyzyjny, a tamten jest szybki, więc może takiego, może się uda ich namówić. Chyba że w ogóle otworzę kanał technologiczny. Dajcie znać w komentarzach.
Na szutrze jak ruszamy, te koła mielą, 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 mielą i ten bieg taki nie potrafi nieraz sobie tam skoczyć.
No.
Nieraz właśnie na starcie, na szutrze, ten z jedynki na dwójkę biorę ze sprzęgłem, żeby sobie to weszło, nie?
Czaję. Czaję.
Ty no weź, <laughs> weź mnie nie stresuj. <laughs> No, na tym trybie bez podtrzymania turbo jak się zabiera, nie? Ty no fajny samochód, nawet jak się z prawej strony jedzie, no.
Kurczę, wjeździłbym się.
Kupuj!
<laughs> Pytanie właśnie, gdzie ten poziom by się jakby zatrzymał, nie?
<laughs> Widzę. Najlepiej zacząć jednak jest szczebel po szczeblu. Lepiej jeździć wolniejszymi i rozwijać to, no i wtedy gdzieś dojdziesz.
Ja mam tak w drifcie.
W motorsporcie nie ma kurwa drogi na skróty, nie ma. Czas, pokora, krok po kroku, muszą być dzwony po drodze, muszą.
O kurwa, rzeczywiście!
Ale nie można niektórych rzeczy przeskakiwać, no. Mamy jeszcze na rajd Podlaski jedną Skodę. O, Maćka Lubiaka stoi wolna. Kon nie wynajmuje, no.
Naprawdę, wielki szacun dla ciebie za zaufanie. Sponsorowi dziękujemy bardzo.
No problem. Adasia pozdrawiamy.
Trzymaj się, cześć. Rewelacja, powiem wam naprawdę, to jest inny świat. Przeciążenia człowiek już czuł w swoim życiu. Wieloma autami jeździłem, ale nigdy czymś, co jedzie 180 po szutrze w łuku i ty mówisz, można by szybciej pojechać. Wszystkie te gry, Colin, Rally, 2, 3, 18, patrzysz na ekran i widzisz to w grze. I nagle sobie uświadamiasz, że lecisz autem za ponad 1 000 000 złotych przez las, piątym biegiem, obok siedzi Łukasz, mówi ci tutaj, jaki ma być zakręt i to się dzieje na żywo. Zaczynam rozumieć tych freaków, którzy w rajdówce spędzają pół swojego życia. Było to na pewno dobre doświadczenie, fajne doznanie i zostanie to w mojej pamięci na długo. Dajcie znać w komentarzu, jak wy to widzicie, jakie wam towarzyszyły emocje, patrząc w ogóle na to i czy któryś z was by się chciał przejechać kiedykolwiek właśnie Rally dwójką, R5, czy jakimśkolwiek innym, może słabszą klasą, może mocniejszą, może wórcem prawdziwym. Dajcie znać, chętnie sobie poczytam.
Taki mój przejazd dzisiaj tym samochodem. Gdybyś miał tak policzyć, co się tutaj dzisiaj wydarzyło, że te kilometry plus ten powrót, obsługa, czas twój, ekipy, ile ten odcinek musi zarobić? <laughs>
150 euro za kilometr, tyle, tak bije tutaj licznik w tym samochodzie.
Netto.
Netto euro, tak, 150 euro za każdy przejechany 5 kilometrów.
A odcinek miał 5 kilometrów?
Czyli na przykład jak z samej jazdy twojej to jest 750 euro za zużycie samochodu, za tą obsługę. No a jeszcze do tego dochodzi paliwo i opony.
1000 euro powiedzmy, tak?
No tak, za ile jechaliśmy minut?
Za
3 minutki?
tu 3, tam z 15, 20 minut. Skodunia zrobiła na mnie bardzo dobre wrażenie. Mimo tego, że nie ma pod maską 1.9 TDI, to naprawdę teraz dopiero idzie. Napiszcie komentarz, dajcie łapę w górę. Wbijcie przede wszystkim do Łukasza na jego sociale. Niech ma coś z tego chłop, że zaufał mi, że poświęcił swoje kilometry testowe na to, żebym ja się mógł przejechać jego samochodem, którym on startuje w rajdach. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam ja, czyli Kickster. Cześć!